Moi drodzy, w kolejnym odcinku Kryminalnej Polonii teraz zadam Wam tego typu pytanie. Czy można uniknąć deportacji? I w jaki sposób uniknąć deportacji z Wielkiej Brytanii do Polski? Jak się okazuje, są na to sposoby i to bardzo skuteczne, a teraz już nawet precedensy, żeby nie zostać deportowanym Polakiem do raju nad Wisłą. Niejaki Nikodem Łopata, 22-letni Polak, zamieszkały w Crewe w Cheshire, skazany na 4 lata więzienia, 4,5 roku więzienia, moi drodzy, za handel narkotykami. I po skazaniu Home Office podejmuje decyzję o odesłaniu go do kraju urodzenia, czyli deportacji. Jednak do deportacji nie dochodzi. Łopata przy pomocy swoich prawników powołuje się na przepisy dotyczące praw człowieka, human right, i zapomina, że mówi po polsku. Raptem Łopata nie mówi po polsku. I łopatą do głowy mu tego nie nałożysz. Tak więc spróbujcie wtedy udowodnić komuś, że on mówi w tym języku, skoro on nie chce mówić w tym języku. W kraju swojego urodzenia, tak, kraju swojego urodzenia, notabene Łopata urodzony w Polsce oczywiście. Łopata w trymiga zapomina języka polskiego, czy jak to się mówi, języka w gębie. I za żadne sposoby, wszystkie możliwe sposoby nie idzie udowodnić, że on mówi po polsku. W związku z tym, jak powiedział jego prawnik, że nie mówi po polsku i nie ma już bliskiej rodziny ani przyjaciół mieszkających w Polsce, co oznacza, że reintegracja będzie dla niego bardzo trudna, ponieważ prawie całe życie spędził w Wielkiej Brytanii i takie tam różne pierdoły. W każdym bądź razie, moi drodzy, za posiadanie kokainy z zamiarem sprzedaży był już wcześniej też łapany, dostawał prace społeczne, inne historie, aż w końcu poszedł siedzieć. W każdym bądź razie jeszcze dodatkowo też był skazywany za wykroczenia drogowe, posiadanie marihuany i tudzież inne historie. Łopata ma długą, długą listę chwalebnych czynów na terenie Wielkiej Brytanii. 3 miesiące później złapano go z narkotykami o wartości ponad 1000 funtów, heroina, crack. Miał przy sobie nóż w stylu Rambo i tego, no Rambo, niezłe Rambo z Polski, które zapomniało, jak się mówi po polsku. W każdym bądź razie Suella Braverman zdecydowała się, że ona doprowadzi do deportacji, także z Home Office'u. Nic jej to nie dało. Sędziowie odrzucili argumenty przedstawiciela rządu, czyli Home Office'u, Do tego, aby deportować Łopatę. Wyższy Trybunał Izby Imigracyjnej i Azylowej w Manchester został poinformowany, że Łopata ma nie do pozazdroszczenia listę wyroków skazujących, biorąc pod uwagę jego młody wiek i tak dalej. To też nic nie dało. Łopata odwołał się od decyzji na temat deportacji, także odrzucenia wniosku o zezwolenie na pobyt w ramach programu osiedleńczego Unii Europejskiej z uwagi ze względu na prawa człowieka. Wszystko to zostało, wszystkie te rzeczy domagane, moi drodzy, których domagał się Home Office, o deportacji, pozbawieniu praw do pobytu na terenie Wielkiej Brytanii, wszystko sąd oddalił. Sprawa została rozpatrzona w sierpniu ubiegłego roku i Łopata i jego matka, moi drodzy, oczywiście złożyli zeznanie. Matka też zapomniała języka polskiego. Także raptem, kurwa, amnezja taka, że łeb urywa, nikt nie mówi po polsku. No i cóż, sąd nie miał innej możliwości, jak tylko oddalenie wniosku Home Office o deportację, tak więc, no bo nie udowodniono, że on mówi po polsku. W każdym bądź razie, <laughs> kurwa, prawo stanowi, że obcokrajowcy skazani na okres pozbawienia wolności wynoszący 4 lata lub więcej muszą wykazać, że istnieją bardzo przekonujące okoliczności, aby nie doszło do deportacji. No i udowodnił. Te okoliczności to amnezja odnośnie języka polskiego. Wyjątek zostanie spełniony, jeśli osoba legalnie przebywa w Wielkiej Brytanii przez większość swojego życia, jest zintegrowana społecznie i kulturowo w Wielkiej Brytanii, istniałoby bardzo poważne przeszkody w jej integracji z krajem, do którego proponuje się jej deport, etc., etc. Jest to Europejska Konwencja Praw Człowieka. Oczywiście na to się powołali, a że nie szło w ogóle udowodnić, że Łopata mówi po polsku, więc dupa zbita. Yvette Cooper, która była ministrem spraw wewnętrznych, czyli Home Office'u, tłukła pięścią w stół, nic to nie dało. Argumentowała, że muszą w końcu istnieć jakieś przekonujące okoliczności, aby no nic z tego nie wychodziło. Sędzia Trybunału nie przedstawił w odpowiedni sposób wnioskowania. Poważne przeszkody w integracji, moi drodzy, Łopaty w Polsce by zaistniały, ponieważ nie mówi po polsku i nikt nie udowodnił, że Łopata włada tym językiem. To nie tylko Łopata, bo raptem mamusi się też zapomniało języka polskiego, także może coś Polska, inne historie, także cóż. Więc jeśli by ktoś, moi drodzy, pytał, czy to jest możliwe, żeby uniknąć deportacji, Łopata pokazał wszystkim łopatologicznie, że to jest możliwe, deportowany do Polski nie będzie. Tak więc w sierpniu zeszłego roku przyklepano temat, Łopata zostaje w Wielkiej Brytanii, moi drodzy, może dalej jeździć po pijaku, handlować narkotykami i zapierdalać po ulicach z nożem w stylu Rambo.
Lepszy nóż w stylu Rambo niż duża łopata, bo dużą łopatą łopata mógłby tam natłuc więcej, łopatologicznie, że tak powiem. Tak czy inaczej można pogratulować sprytu łopaty, tak więc jak widać, no łopatą mu nałożyli mózgu do głowy, nie jest taki głupi, na jakiego wygląda, także sprytnie się wywinął. No, nie podpowiadam innym, ale moi drodzy, ścieżka została przetarta, precedens, bo tu jest prawo precedensu, precedens jest, można się powołać właśnie na sprawę Łopata kontra rząd. Moi drodzy, jeśli ktoś ma być deportowany i temat załatwiony, prawda? No. Łapki w górę, nie, powiedziałbym tak, łopaty w górę, czy łapki w górę, subskrypcje, komentarze taktyczne, kropki, przecinki, inne dziwne znaczki, komentarze praktyczne, moi drodzy, subskrypcje, można subskrybować mój kanał na Rumble i można też stałe wsparcie tutaj zadeklarować na ten kanał przy subskrypcji, rzecz jasna, bo co innego jest follow, co innego jest subskrypcja. Na razie mam 2 subskrybentów, chciałbym mieć ich więcej, miał już 10 subskrybentów, który by i 10 tak po 5 funtów miesięcznie mnie wspierało, bo to tak to wygląda, byłoby coraz lepiej. To dopiero programy byśmy robili, właśnie siedziałbym w samochodzie i jechał do Łopaty, żeby z nim zrobić wywiad, także na to są potrzebne pieniądze. No, to tutaj podpowiedzieliśmy niektórym Marianom i Mariolkom z Wielkiej Brytanii, jak zrobić i co zrobić, żeby nie być odesłanym do raju nad Wisłą. Zapomnieć języka polskiego, a następnie powołać się na precedens Łopata kontra Home Office i temat przyklepany. Tyle by było. Polecam magazyny Polski Technik Wynalazca, o tym jak zawsze, także można zamawiać przez Facebook, WhatsApp lub e-mail. To jedyne magazyny pisane po polsku dotyczące techniki, technologii polskich wynalazców. Dziękuję i zapraszam na następny łopatologiczny materiał. Przynajmniej ten był dosyć zabawny.